Całkowicie im zabrakło amunicji, dlatego taki Szłapka postanowił wyciąć pół zdania, żeby uzasadniać absurdalne tezy. Dlatego odpowiadam pełną wypowiedzią w tym zakresie. Na początku Trumpa krytykowali, że absurdalne jest w ogóle ma pomysły i w ogóle my tutaj koalicję chętnych robimy, bo Trump nie pomoże Ukrainie. Pod koniec roku ci sami z koalicji chętnej wy, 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 no wydali oświadczenie, że cieszą się, że działania Trumpa prowadzą do sytuacji, w której jesteśmy najbliżej zawieszenia broni na Ukrainie od początku tego pełnoskalowego konfliktu. Czyli idzie to w jakimś dobrym kierunku. Oby się zakończyło szybko. Pierwsza rzecz, pokój na Ukrainie yy, i zatrzymanie Rosji w ten sposób.
No tak.
To wtedy dla nas jest możliwość normalnego funkcjonowania i pod względem bezpieczeństwa, i pod względem inwestycji, rozwoju. Wyobraź sobie Lubelszczyznę. Kto ci cokolwiek zainwestuje, również z, polskich, z polskiego kapitału dzisiaj w Chełmie czy w Hrebennem.
Skoro w planach obrony ona jest już...
A bomby spadają, wiesz, dwa kilometry dalej. No to jest absolutnie uwsteczniające dla nas.
Dobrze.
Więc w moim interesie w pierwszej kolejności jest pokój, a w trzeciej kolejności jest to, czy Ukraina będzie miała Donbas, czy ja. Ja nie jestem Ukraińcem, jestem Polakiem.